Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
O stresie i zapobieganiu stresowi u zwierząt rozmawialiśmy z Adamem już niejednokrotnie. W odniesieniu do podróży, w odniesieniu do zabiegów i przygotowania do zabiegów, czy nawet do hałasu, jak burze czy y, Sylwester. Dziś także porozmawiamy o stresie, ale dla odmiany nie u psów i u kotów, a u pana i pani. A sprawa jest ważna i z życia, a właściwie to z gabinetu weterynaryjnego zaczerpnięta. Bo co się dzieje podczas wizyty u weterynarza? Kot jest zestresowany, aż gubi sierść. Pies jest zestresowany, dyszy ciężko. Na to wszystko obok stoi zestresowana pancia i zestresowany pancio.
Tak, to yy, teraz, yy, ponieważ zazwyczaj mamy no, takie dwie sytuacje, że mamy tego pacjenta i jego właściciela, który przychodzi najczęściej z jakimś problemem. No i zdarza się niestety tak, że ci właściciele no niestety są zestresowani i to nierzadko bywa tak, że jeszcze bardziej niż ci nasi pacjenci. I, że tak powiem, nie jedną rozmowę przeprowadziłem z właścicielami, że jak to jest, że jego pies, czy, czy no najczęściej to jednak psy, uwielbia podróżować samochodem, uwielbia wskakiwać na, tam na siedzenie do bagażnika. Natomiast jak mamy jechać z nim tutaj do weterynarza, to nagle chowa się gdzieś po kątach i nie chce jechać. Jak to jest, że to pies wyczuwa, że ma jechać do weterynarza? I teraz no psy nie mają jakiejś kryształowej kuli, może <laughs> nie przewidują przyszłości.
Nie? A wydawałoby się, że jednak mają i przewidują.
A, a, a bardzo często tak to wygląda. Natomiast to, co nasze ukochane zwierzaki, z czym sobie radzą bardzo doskonale, no to z rozpoznawaniem naszych zachowań, naszych emocji. I w sytuacji, w której my zaczynamy się stresować, denerwować samą wizytą w przychodni, bo na przykład sami mamy syndrom białego fartucha i, i na myśl o wizycie u dentysty, stomatologa, czy, czy nawet w zwykłym P O Z-cie gdzieś tam zaczynają nam się pocić dłonie, się denerwujemy, to niestety nasze zwierzaki to bardzo dobrze wyczuwają. I dlatego też dochodzi do takiej sytuacji, że ten zwierzak nie chce wejść do samochodu i akurat na ten spacer pojechać nie chce. No i teraz mm, sytuacja pojawia się taka, że nagle ten zestresowany właściciel jest już w przychodni z równie zestresowanym pieskiem i na przykład trzeba pobrać, pobrać krew od zwierzaka.
No i można sobie wyobrazić, że praca z takim zestresowanym towarzystwem do najłatwiejszych nie należy.
W tym momencie czasami pojawiają się problemy, że właściciel Zazwyczaj tak jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tego swojego pupila, którego trzyma gdzieś na stole. Wiadomo, że ma zupełnie inne uczucia względem niego niż na przykład technik pracujący w przychodni. Technik chce wykonać szybko, sprawnie swoją pracę i przytrzymać łapę do pobrania krwi, natomiast właściciele zazwyczaj trzymają, ale za słabo. Więc jeżeli sami wiemy, że jesteśmy tą wizytą zestresowani, to tak naprawdę najlepsze, co może zrobić właściciel, jeżeli do czegoś konkretnego bardzo nie jest potrzebny, to po przeprowadzeniu wywiadu, po wstępnym zbadaniu, jeżeli na przykład mają być właśnie takie procedury jak zakładanie wenflonu, czy jak pobranie krwi, to, to najlepiej, żeby taki właściciel na przykład poszedł sobie na poczekalnię, wypił szklankę wody, czy poprosił o kawę, a takiego pieska czy kotka dalej już poprowadzą lekarze czy technicy w przychodni.
Słuchaj, ale to trochę jest wbrew naszemu instynktowi. To nasz zwierz i nam się wydaje, że nasza obecność jest wręcz konieczna. Chcemy być przy tym naszym psie czy kocie w chwili, kiedy coś się rzeczywiście dzieje, żeby nie czuł się porzucony, żeby czuł naszą obecność. A ty twierdzisz, że mimo wszystko lepiej, żebyśmy poszli na spacer.
Ponieważ w momencie, w którym my się stresujemy i jest zestresowany zwierzak i zaczyna się na przykład szarpanie psa, no bo przed pobraniem krwi trzeba na łapkę założyć stazę, czyli ucisnąć łapkę. Większość psów generalnie nie lubi trzymania za te swoje kończyny. Nierzadko do założenia wenflonu trzeba podgolić łapkę, więc jest kolejny element stresowy pod postacią burczącej maszynki do cięcia włosów. Potem finalnie jeszcze przychodzi technik albo lekarz, który pryska spirytusem czy innym zimnym płynem łapkę, yy, więc już pies dawno chce być na spacerze poza przychodnią, a w tym momencie trzeba włożyć wenflon i jeszcze okleić go plastrem. Więc no, to jest idealny przepis na to, żeby nagle gdzieś pies się po raz kolejny szarpnął, wyrwał sobie wenflon. Zazwyczaj w takim momencie dochodzi do pęknięcia naczynia, robi się krwiak, gdzieś z tej łapy cieknie krew, no i się robi bardzo stresowo.
No i tu pojawia się dodatkowy czynnik stresujący. Powiedziałeś, że krew się leje, a wcale nie rzadko właściciele mają spory problem z widokiem krwi. Psów i kotów ten rodzaj stresu kompletnie nie dotyczy, a ludzie, chociaż większość wcale nie chce się do tego przyznać, na widok krwi reaguje, no powiedzmy, no powiedzmy, że różnie reaguje.
No i najgorsze, co w takiej sytuacji może się wydarzyć, <laughs> to jeszcze na sam koniec nerwy lub krytyka wręcz tego właściciela, że nie potrafimy założyć wenflonu na przykład. I oczywiście ja to z perspektywy lekarza bardzo dobrze rozumiem, że tak niektórzy reagują w nerwach. Natomiast jeżeli wiemy, że tak się dzieje, to najlepiej po prostu przy tym nie być, zostać na poczekalni, a takiego pieska już oddać w ręce zespołu, który pracuje w przychodni.
To jest najlepsze rozwiązanie, jakie możemy zrobić. Chociaż nie każdy na to chce się zgodzić.
I właśnie o tym wspomniałam wcześniej. Nie chcemy zostawiać tego naszego pupila na pastwę, za przeproszeniem, pana weterynarza.
Na przykład historia z dzisiaj, gdzieś tam goliłem pieskowi łapkę, ja tylko złapałem go za łapę i dźwięki, jakie zaczął z siebie wydobywać, przeogromny zwierz, no można było porównać do jakiegoś tam obdzierania ze skóry, mniej więcej tak to brzmiało. Więc myślę, że połowa poczekalni ludzi na poczekalni się zestresowała, a na pewno już właściciel tego, tego ślicznego psiaczka. Więc czasami, jeżeli wiemy, że mamy histerycznego psa i nie chcemy się dodatkowo stresować, najlepiej w ogóle pójść na spacer gdzieś dookoła przychodni, żeby tych dźwięków nie słyszeć.
A może dobrym pomysłem jest poproszenie kogoś bliskiego o pójście z naszym psem do weterynarza. Jeśli sami mamy nerwy, powiedzmy, delikatne. Korzystamy z instytucji babci, jeżeli chcemy oddać nasze pociechy, dzieciaki pod pewną opiekę, może w takim wypadku warto byłoby poprosić taką babcię o przysługę wizyty z naszym psem w przychodni weterynaryjnej.
Jeżeli babcia tylko sobie da radę i pies jej nie wyrwie barku, to jak najbardziej tak. Na pewno nie polecałbym, bo to też się czasem zdarza, że właściciele, a bardziej rodzice wysyłają swoje dzieci do, do, do przychodni z jakimś tam problemem i czasami się okazuje, że z, w zasadzie to nieszczęśliwe dziecko to tylko wie, że miało przyprowadzić pieska i na tym się kończy jego zadanie. Więc tutaj jeżeli mamy kogoś wysłać w zastępstwie, to najlepiej, żeby to jednak była osoba, która jest zorientowana w temacie i wie, co się dzieje. No i no nie zawsze jest to rozwiązanie, jeżeli na przykład mamy pieska poddać jakiemuś zabiegowi czy znieczuleniu, gdzie przed taką procedurą właściciel musi na to wyrazić zgodę i się podpisać pod zgodą na zabieg. No to w takiej sytuacji ewentualnie taka osoba, która miałaby przyprowadzić pieska, no musi być przez tą osobę upoważniona do tego, że taką decyzję może podjąć za właściciela.
To oczywiście nie koniec analizy stresujących sytuacji, jakie mogą się przydarzyć w gabinecie weterynaryjnym. Temat wyczerpiemy do tak zwanego cna w kolejnej audycji. A jeśli słuchacze Radia R S C mają ochotę, abyśmy poruszyli jakiś konkretny temat w przyszłości, to zachęcamy do skorzystania z adresu mailowego serwis małpa radio r s c kropka p l z dopiskiem pytanie do weterynarza. Dziś kłaniamy się bardzo nisko i mówimy do usłyszenia za tydzień.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Dowiedz się, jak dbać o swojego pupila w każdą środę o dwunastej piętnaście na antenie Radia R S C. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście. Zwierzę w eterze.